Z Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie Jezus wyszedł na górę, aby się modlić i całą noc trwał na modlitwie do Boga. Szczęść Boże, kochani, witajcie. To, co się wydaje dzisiaj takim pytaniem narzucającym się w tym Słowie Bożym, w tej Ewangelii, jest to, od czego jest noc? Po co jest noc? Wydaje się, że noc, tak patrząc z naszej strony ludzkiej, z tej perspektywy naszej, że noc jest od spania. Niektórzy też być może już tak rozregulowali swój zegar biologiczny, że w nocy pracują, bo nie potrafią tego robić w ciągu dnia, albo może nie mają możliwości. Są też tacy, którzy pracują w nocy dlatego, że mają taki nawał pracy i projektów do zrealizowania, że dnia, czyli tego czasu, kiedy słońce jest w pełni, nie wystarcza im. A w jaki sposób Jezus wykorzystywał noc? Do czego ona mu służyła? W wielu miejscach Ewangelii słyszymy to, że Jezus bardzo często wychodził w nocy w góry, aby się modlić, aby rozmawiać ze swoim tatą. I trochę nas to zawstydza, bo my byśmy chcieli tę noc przespać, wypocząć. I Jezus też wypoczywał. Wypoczywał przy Ojcu, będąc w jedności z Nim, rozmawiając z Nim, przeżywając bliskość Jego, Jego obecność. Nam chyba trochę tego brakuje, mamy z tym problem. No właśnie. Jezus szedł, aby się modlić. Jezus szedł, aby rozmawiać z Ojcem. I to jest niezwykłe. Wiele zakonów, szczególnie tych takich klauzurowych, bardzo ściśle, kontemplacyjnych, ma taki zwyczaj, że o godzinie 3 w nocy spotykają się mnisi czy mniszki na modlitwie brewiarzowej, w czasie której odmawiają tak zwaną godzinę czytań. Niektóre zakony całą noc, może w podziale na jakieś tam dyżury, na godziny, ale czuwają przy Panu, trwają na modlitwie nieustannie. I to jest właśnie to, o czym mówi Jezus i co robi Jezus. To jest naśladowanie Jezusa, takie bardzo konkretne. Jak to u nas wygląda? Czy my mamy przestrzeń na modlitwę?
Święty Benedykt pięknie ułożył swoją regułę, dzieląc 24 godziny doby na trzy części równe. Jedna część na pracę, druga część na odpoczynek i trzecia część na modlitwę. Warto sobie zadać pytanie, ile czasu my poświęcamy na modlitwę w ciągu dnia. To jest pierwsza rzecz, która wypływa z tej Ewangelii. A druga to jest to, że zobaczcie, Jezus, kiedy ta modlitwa się dokonuje? W nocy. I to można przełożyć na taką rzeczywistość duchową w nas. Zobaczcie, kiedy my nocy doświadczamy, kiedy nie widzimy jasno, kiedy coś nam się zaciemnia, kiedy tracimy horyzont, kiedy nie widać czegoś wyraźnie, kiedy doświadczamy jakiegoś bólu, cierpienia wewnętrznego, może jakiejś niesprawiedliwości, kiedy przeżywamy kryzys. To jest czas, kiedy doświadczamy nocy. I to jest też czas, kiedy Bóg chce do nas mówić, chce się z nami spotykać. A co najczęściej człowiek robi w tym doświadczeniu? Oczywiście mamy powiedzenie, jak trwoga, to do Boga. To trochę nawiązanie do tej naszej serii, którą właśnie stanowią te rozważania. Ale bardzo często to jest tak, że niestety jakby zamykamy się w naszym doświadczeniu Pana Boga, że nie szukamy Jego bliskości w tych tak zwanych doświadczeniach ciemności, nocy. Że gdzieś zamykamy się w sobie, nie potrafimy tego Boga uchwycić, nie potrafimy tego Boga odnaleźć, do Niego się zwrócić o pomoc. A Jezus nam pokazuje, że właśnie w tym doświadczeniu tym bardziej trzeba szukać relacji z Ojcem, bo to nam wszystko będzie porządkowało. Jak dalej popatrzycie w tę Ewangelię dzisiejszą, to jest tam mowa o tym, że Jezus, schodząc z góry po tej modlitwie całonocnej, wybrał 12, wybrał apostołów. I to jest bardzo konkretny owoc, zobaczcie, spotkania z Panem. Że to życie Jezusa, można powiedzieć, było twórcze, ale ta twórczość Jego bazowała na rozeznaniu woli Ojca. Jezus na modlitwie rozmawiał z Ojcem, być może kłócił się z Nim o to, kogo wybrać. Może dyskutowali na ten temat. Takie proste, ale zobaczcie, jak zarazem mega prawdziwe.
Czy ja, kiedy doświadczam nocy, idę rozmawiać z Ojcem, idę się pytać Go, jaka jest wola Jego na ten czas, dla mnie, dla innych. Naucz się, tak jak Jezus, w tej duchowej nocy zwracać do Ojca. Naucz się rozmawiać z Nim. Naucz się szukać Jego bliskości, bo wtedy doświadczysz naprawdę pewnego rodzaju nie tylko oświecenia, ale przede wszystkim mądrości. Doświadczysz działania Ducha Świętego. Kochani, życzę Wam tego, żebyście mieli taką umiejętność, taką też siłę i odwagę, żeby w tym czasie doświadczania jakichś trudności życiowych, żebyście potrafili odkryć, odnaleźć Bożą bliskość, Bożą obecność. Żebyście mogli się tym Bogiem zachwycić, ale też przede wszystkim, żebyście mogli się Nim umocnić. Życzę Wam, kochani, błogosławionego dnia i do usłyszenia w rozważaniu na niedzielę. Z Panem Bogiem.